Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematem hydroponiki. O filtracji już było w ostatnim odcinku, także o filtracji w akwarium siedemset dwadzieścia litrów. Poprzedni odcineczek możecie sobie zobaczyć. I na moim kanale ogólnie możecie zobaczyć sobie, jak ta beczka była zrobiona, bo filtracja to jest beczka sześćdziesiąt litrów, ale dzisiaj nie o tym będzie odcineczek. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić spostrzeżeniami na temat hydroponiki. Jak widać tutaj u mnie nad akwarium. Także zapraszam na film. Odnośnie hydroponiki dużo można, znaczy dużo, nie dużo można wyczytać, bo gdy zakładałem hydroponikę, taki miałem zamysł, chciałem się bardzo dużo dowiedzieć na ten jej temat, które najbardziej w ogóle chciałem się dowiedzieć, jakie kwiaty się nadają do hydroponiki. Czy to będą, nie wiem, paprocie same, czy jakieś inne, czy muszą być błotniste rośliny. Nigdzie tej informacji dokładnie nie można przeczytać. Z tego, co, co szukałem ogólnie na internecie, to takie powierzchowne można mniej więcej info dostać. Nic konkretnego. I kiedyś pojechałem właśnie do marketu budowlanego zwanego Obi i tam zobaczyłem kalatery. Te na górze, kwiaty na samej górze, kalatery. I stwierdziliśmy, że kupimy te kwiaty. Ale jeszcze co, przed zakupem mm, intuicyjnie pomyślałem, że skoro hydroponika, mm, lubią dużo wody, muszą lubić, lubić te rośliny. Więc no cóż, moim zdaniem najlepiej nadające się by były do tego, do hydroponiki kwiaty, rośliny z lasów tropikalnych, wilgotnych i cienistych, żeby tego światełka za dużo po prostu w nich nie pakować. Wiadomo, prąd drogi, to teraz trzeba na to wszystko uważać. No i tak też zrobiłem. Kupiliśmy właśnie tę kalateę jako pierwsze. Kot mi znowu hałasuje, także jak jakieś dziwne dźwięki, to kot tutaj mi chodzi, za co Was bardzo serdecznie przepraszam. Trochę było ryzyko te kalatery kupić. Pierwszy raz w życiu w ogóle mam. No ale jest dobra wiadomość, rosną. Rosną, wypuszczają liście, odpukać. Co widać zresztą, możecie porównać sobie wcześniejsze filmy z hydroponiki. A teraz jak to się wszystko zachowuje. Troszeczkę przybliżę, żebyście mieli podgląd na to wszystko lepszy. O.
Co zauważyłem, czego nie lubi kalatea? Kalatea nie lubi suchego powietrza. Z lewej strony te pierwsze dwie kalatee trochę mi tutaj zaczęły przysychać, ze względu na to, że z lewej strony właśnie jest kaloryfer. I można też wyczytać, tak, na internetach, jak hodowla kalatei, jak ją hodować, żeby piękna była, rosła i w ogóle, tak. No i tam wyczytałem, że lubi zraszanie, ale też nie za często, bo choroby grzybowe i tak dalej, i tak dalej. No idąc tym tokiem myślenia, tak, no mój błąd, idąc tym tokiem myślenia, raz dziennie spryskiwałem wodą, opryskiwaczem takim ręcznym. I co się stało? No po prostu w sezonie grzewczym, tak jak teraz jest, ta kalatea przyschuje końcówki liści. Reszta kalatei jest ok, ta pierwsza kalatea właśnie przyschuje końcówki liści. I teraz już Przemek wie, że trzeba często pryskać. Ja opryskuję, jeśli kaloryfer grzeje, gorąco w domu jest, to ja opryskam nawet i trzy razy dziennie pryskam liście kalatei. I nicie, w ogóle wszystkie rośliny tutaj mm, pryskam wodą o, R O, żeby nie zawierała kamienia. I widzę, że to im bardzo służy, bo już zaczęła wypuszczać następny listek, także jest wszystko na dobrej drodze. Tutaj Wam jeszcze pokażę bluszczyk. Tutaj bluszczyk w rogu. Fajniejsze liście w ogóle ma. Wypuścił. Ale jeszcze zaraz pogadamy o tych wszystkich roślinach. Co jeszcze chciałbym dodać do hydroponiki i hodowania roślin. Na razie jestem zdania, na razie, przynajmniej na razie, póki nie jestem jeszcze pewny w stu procentach, bo wyczytałem, czy też tam ktoś mi powiedział, że rośliny najlepiej przyzwyczajać, wyciągnąć z doniczki, moczyć w wodzie, żeby puściły korzenie i tak dalej, i tak dalej. Ja jakoś tak średnio na to patrzyłem, że trzeba przyzwyczajać. No, no. Hm. Przyzwyczajać to by było troszkę moczyć, troszkę w ziemi, troszkę moczyć, troszkę w ziemi, no ale tutaj tak by, no, średnio to widziałem. A wsadzić w wodę, no to jakie to przyzwyczajanie? Po prostu musi wypuścić korzenie nowe. Tak jak przesadzamy kwiatka w inną ziemię, tak samo musi się zakorzenić i tak dalej. Więc tutaj, jak widzieliście na poprzednich filmach, zwrócałem ziemię z korzeni, wsadzałem wodę w miejsce docelowe. No i jak widać, to była słuszna decyzja. Nie trzeba się z tym bawić, żeby przyzwyczajać jakąś roślinę. Także to jest też taki kolejny mit.
Taka uwaga, jeśli byście chcieli robić hydroponikę na rurach F I sto sześćdziesiąt milimetrów czy na rurach F I sto dziesięć milimetrów, to już Wam powiem, rury sto sześćdziesiąt milimetrów, czyli szesnaście centymetrów średnicy, żeby miały, nie te mniejsze kanalizacyjne siwe sto dziesiątki, gdyż te sto dziesiątki moim zdaniem są o wiele gorsze, mniej miejsca w nich jest i sądzę, że kiedyś będę musiał to przerobić na sto sześćdziesiąt rurę, tą na dole, bo tutaj dałem sto dziesiąt, na górze jest sto sześćdziesiąt, także nie popełniajcie tego błędu i radziłbym Wam, jeśli chcecie większe kwiaty hodować, tak jak u mnie tutaj, a kalateje to już w ogóle trzeba, moim zdaniem minimum to jest sto sześćdziesiąt, żeby dobrze, dobrze się czuły. Co tutaj się wydziało? Tutaj ta roślina, nie wiem jak ona się nazywa, zapomniałem, blue coś tam, blue coś tam. Ten listek u mnie wypuściła i tu wypuszcza następny. Jak ją kupiłem, miała ten ostatni listek taki nie wiadomo jaki. Tutaj tak samo ona jest, jak widać ten listek wypuściła i tutaj wypuszcza następny. Tu miała taki listek w markecie. Co chodzi o kalatę? Widzicie, co się dzieje. Nic dodać, nic ująć. Liście, kurcze, <laughs> masakra normalnie. Wielkie są. Także nie ma co narzekać. Tutaj sobie tego fikusa bonsai postawiłem, bo nie mam go po prostu gdzie wsadzić. Draceny gold troszeczkę, troszeczkę mi tutaj jeszcze tak, że tak powiem, rosną, ale powolutku. I tu jest niespodzianka. Anturium. Anturium. Ktoś mi tam pisał w komentarzu, że ono nie przeżyje. A widzicie, co to jest? To jest listek nowy. I kwiaty jeszcze są. Aczkolwiek widzę po nim, jasno taki zielony kolorek ma. Być może, że jest, czy młody jest, lub moim podejrzeniem jest takie, że jest troszkę za mało jeszcze tutaj światła. No, sześć razy siedem, tak? No, kurczę, troszeczkę może być przymało. No, ale to jeszcze kiedyś dojdziemy. Bluszczyk, tak jak wcześniej pokazywałem, zobaczcie, wcześniejsze liście, a teraz ten nowy liść. No, po prostu mega. Gold coś tam, zapomniałem, jak, zapomniałem nazwy ogólnie. Jeśli ktoś zna, to niech napisze w komentarzu, co to jest. Ale też sobie świetnie widzę radzi. Mm. Paprotki to wiadomo, one będą sobie rosły. Tutaj tego też zapomniałem, taki zamszowy jest nazwy. Tam na górze puściłem pnącego, także będzie sobie rósł.
Ogólnie coraz lepiej podoba mi się ten temat z hydroponiką i naprawdę nie bójcie się, to nie jest takie trudne. Ja wiem, że trudno jakiejkolwiek informacji zasięgnąć na ten temat w internetach, gdyż tak naprawdę nikt Wam nie odpowie na konkretne pytania i moim zdaniem najlepiej samemu próbować. Czasami ktoś napisze, że ta roślina nie będzie się nadawać, ale i tak będzie rosła. Woda cały czas bieżąca przepływa z akwarium, krąży przez akwarium, przez hydroponikę i tak w kółeczko. Jeśli chodzi właśnie o te kalateje, tak jak mówię, no trzeba je naprawdę mm, uwielbiają, one kochają po prostu mm, opryskiwanie wodą, czystą wodą, najlepiej nie kranową. I jeszcze chodzi, jeśli w kwestii kalatei, na pewno nie lubi węglanów, także jeśli obni obniż jak obniżyłem, odkąd obniżyłem K H, twardość węglanową wody w akwarium, one po prostu lepiej zaczęły rosnąć, także to jest też na duży, bardzo duży plus. I tak jak mówię, proszę się nie bać. Jakieś pytania piszcie w komentarzach, postaram się każdemu odpowiedzieć. Czy film się podobał, czy się nie podobał, co byście tutaj zmienili. Ja wiem, że te białe deski, te co zrobiłem, a la donice, o tak średnio pasują, no ale zawsze lepiej to jak, jakby widać było całą rurę. Na czarno nie chciałem, bo tak jakoś tak nie, już mi ten czarny troszeczkę ta czarna ściana obrzydła, dlatego na czarno nie chciałem. Będę się starał, żeby tutaj wszystko ładnie zarosło, żeby to puścić te pnące tędy. No zobaczymy. Chcę taką małą dżunglę i do tego właśnie dążę, ale rośliny jak na razie nie widzę strat, aczkolwiek możecie sobie porównać, że jest bardzo nawet dobrze. I chyba tyle w tym materiale. Także komu się podobało, zostawcie łapkę w górę. Kto nie subskrybuje, to niech kliknie dzwoneczek i subskrypcję. To mi daje taką fajną motywację do nakręcenia tych filmów. Dajcie znać też w komentarzu, jakie tematy, w komentarzach, jakie tematy by Was interesowały konkretnie. Ja wybiorę tych, co będzie najwięcej się powtarzać. Te tematy, które Was będą interesować, co byście chcieli wiedzieć na temat hydroponiki czy akwarium siedemset dwadzieścia litrów. To będę się starał wszystkim, jakoś tak wszystkim, no każdemu wytłumaczyć, tak? Także trzymajcie się, dziękuję, że którzy dotrwali do końca tego materiału. I tak jak mówię, jeszcze raz, dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało i w komentarzu, co, co byście chcieli jeszcze wiedzieć. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, hej!